Witam Państwa w Subiektywnym Przeglądzie Giełdowym. Tematem przewodnim dzisiejszego spotkania będzie słabość złotego i W I G U dwadzieścia oraz siła S W I G U osiemdziesiąt i M W I G U czterdzieści. Na wstępie zaznaczę, że akurat dzisiaj relatywnie dużą część poświęcę obligacjom i, i walutom, bo one mają, znaczy, z punktu widzenia globalnych przepływów mają, czy trendów istotny wpływ na polski rynek. Przede wszystkim to, co warto zwrócić, na co warto, moim zdaniem warto zwrócić uwagę, to rosnące rentowności obligacji dziesięcioletnich, amerykańskie dziesięciolatki jeden przecinek siedem procent. Przypomnę, że w dołku to było bardzo krótko, ale jednak zero przecinek trzy dziesiątych procent. Przez długi czas było poniżej procenta, a, a aktualnie wyraźny wzrost. Wydaje się, że jakimś oporem jest rejon jeden przecinek siedemdziesiąt pięć dwa zero. Inwestorzy w ujęciu globalnym testują tutaj determinację Fedu, w którym momencie wyznaczy granicę i powie: dobra, dziękujemy, ale już wystarczy wzrostu rentowności obligacji, czy też spadku cen. I ta tendencja, czy te trendy w kontekście wzrostu rentowności mają również odzwierciedlenie może w innej skali, ale jeżeli chodzi o niemieckie bundy, czy też polskie dziesięciolatki. I tutaj warto trochę rozwinąć ten temat w tym sensie, że z jednej strony wzrost rentowności obligacji to spadek ich cen, czyli fundusze dłużne będą pod presją, co już pokazał luty, pytanie, jakie będą stopy w marcu, pod presją, czyli czy mogą być ujemne. Z drugiej strony rosnące rentowności obligacji mogą zachęcać nowych inwestorów do rozważenia do dodania obligacji do portfela, ponieważ ich rentowności są niż, wyższe, czyli będą w wyższym stopniu kontrybuowały do, do portfela. Kolejny element to jest taki, że w, w wycenie fundamentalnej wskaźnik dyskontujący w dużym stopniu zależy od stopy wolnej od ryzyka. I sto, właśnie często stopą wolną od ryzyka są rentowności obligacji dziesięcioletnich. Gdy te rentowności rosną, to ten wskaźnik dyskontujący ma wyższą wartość, czyli bieżąca wartość przyszłych wolnych przepływów finansowych są, jest niższa, czyli niższa jest wycena spółek i to aktualnie ma większy wpływ na spółki wzrostowe, które, które rynek zakłada, że będą dynamicznie poprawiały wyniki, a w, w mniejszym stopniu wpływa negatywnie na spółki wartościowe. No i stąd też wydaje się, że tu taka globalna tendencja. Przy czym no, w krótkim terminie wyższe rentowności obligacji powodują, że Ten sentyment do rynków rozwiniętych zdaje się poprawiać i to widać po zachowaniu walut. W tym sensie, że do, dolar amerykański, patrząc po indeksie D X Y, wyraźnie umacnia się, czyli wydaje się, że kapitał w ujęciu globalnym, <clears throat> kapitał w ujęciu globalnym przepływa do, do, do dolara, być może właśnie w części do, do nowo emitowanych obligacji, a być może w części do spółek wartościowych, które do, do, spółek wartościowych, przemysłowych. Ostatnio Dow Jones Industrial Average zachowuje się przyzwoicie. I z drugiej strony, jak to ma się sprawa polska czy europejska, no właśnie silniejszy dolar D X Y powoduje, że euro U S D zachowuje się, czy euro zachowuje się słabo, przebite po poziom jeden dwadzieścia, test jeden siedemnaście z ryzykiem zejścia na jeden piętnaście, także tutaj widać istotne, istotną zmianę. No a jak to ma się sprawa polska w tym sensie, że um, patrząc po ujęciu takim nominalnym, euro, um, P L N najsłabszy, czy złoty najsłabszy od dwunastu lat. I też widzą Państwo, U S D P L N testuje poziom cztery zero. Oczywiście warto dodać, że czterokrotnie w ostatnim czasie ten poziom był testowany i w marcu, kwietniu dwa tysiące dwudziestego został przebity z przejściowym nawet testem cztery dwadzieścia, no ale to były takie pandemiczne czy emocje i to powodowało, że waluty rynków wschodzących zachowywały się słabo. Na ten moment wydaje mi się, że chyba nie ma takich jednoznacznie czynników negatywnych. Jeżeli chodzi o fundamenty, no to dzisiejszy odczyt, czy odczyt inflacji konsumenckiej C P I trzy przecinek dwa procent versus oczekiwanie trzy przecinek dwa osiem procent, no to może być takim czynnikiem przemawiającym za osłabieniem złotego. Według Eurostatu inflacji H I S I P, inflacja w Polsce była najwyższa w strefie euro czy w Unii Europejskiej, no to jest czynnik przemawiający za osłabieniem złotego. A, ale z drugiej strony ten ruch chyba już jest taki mocno zaawansowany. To, co warto może dodać, to czy to jest taki, wydaje się stabilizujące, że korelacja między euro P L N-em a euro hufem, forintem węgierskim jest utrzymana, podobnie na euro, na U S D P L N, U S D H U F, także tutaj nie widać jakichś istotnych czynników lokalnych, krajowych, które by wpływały na słabość złotego. Po prostu sentyment do rynków wschodzących się pogarsza i to wpływa na osłabienie złotego. Chociaż czynnikiem takim zastanawiającym może być w ostatnim czasie umocnienie forinta węgierskiego do, do euro.
No i właśnie słabość złotego do euro, no to ten czynnik mnie tro-, trochę niepokoi i to jest przedmiotem też no, moim monitorowania. To, to co bym zaakcentował czy w, w dalszej kolejności, dlaczego właśnie tak długo omawiałem to zachowanie wa-, walut, czy obligacji walut? Dlatego, że w dłuższym terminie jest istotna korelacja co do zachowania WIG-u dwadzieścia i U S D P L N. W tym sensie silniejszy złoty to czynnik sprzyjający dla WIG-u dwadzieścia, słabszy złoty, złoty to czynnik niekorzystny. Można powiedzieć, że inwestorzy za-, zagraniczni mogą zarabiać bądź tracić na dwóch silnikach, w tym sensie, że silniejszy złoty i wzrost indeksu WIG dwadzieścia powoduje, że te dwa silniki do, podwójnie pozytywne, y, y, pracują i inwestorzy podwójnie zarabiają zagraniczni, no a słabszy, y, słabszy P L N i słabość WIG-u dwadzieścia powoduje, że, e, można powiedzieć, że po-, inwestorzy zagraniczni podwójnie tracą. Mm, no i p-, póki co widać słabość WIG-u dwadzieścia, co jest, y, y, ty, sła-, faktem. Słabość, przy czym relatywną, no bo od początku roku, czy w ujęciu dwunastu miesięcy on jest na zauważalnym plusie, y, no ale, y, jednak od pewnego czasu, od w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku idzie już w bok, czasami jest na, w, od początku roku na lekko na plusie, czasami lekko na minusie. No i tutaj, y, nie jest łatwo w tym obszarze tych największych spółek zarobić. A warto dodać, że nadal pięćdziesiąt sześć procent, patrząc po danych za dwa tysiące dwudziesty rok, obrotów na WIG-u generowali inwestorzy zagraniczni, no to i oni decydują o trendach. To dlatego też to akcentuję, ale w tym wymagającym otoczeniu też jest element pozytywny, w tym sensie pozytywny w kontekście zachowania S W I G osiemdziesiąt i mWIG czterdzieści. No i tutaj jest, te obszary są takim pozytywnym rezerwuarem aktywności inwestorów krajowych, czy często detalicznych, ale, nie, ale też i T F I. I, no i właśnie zestawienie WIG-u dwudziestego w relacji do, do S W I G osiemdziesiąt pokazuje, że tutaj po przejściowej sile WIG-u, czy blue chipów w listopadzie, październiku dwadzieścia, tutaj bardzo mocno zachowują się teraz spółki te, te małe, no i chyba i średnie, i w tym obszarze warto chyba szukać um, okazji w, w, w średnim terminie. Czyli reasumując, co chciałbym zaakcentować, że rosnące rentowności obligacji i skarbowych i silniejszy dolar jest tym czynnikiem negatywnym dla akcji, czy z punktu widzenia inwestorów zagranicznych, po części też krajowych, z punktu widzenia spółek wzrostowych, ale w mniejszym stopniu spółek wartościowych. Stąd też tutaj mocniejsze zachowanie S W I G osiemdziesiąt i, i M W I G czterdzieści.
Jeżeli by te tendencje się odwróciły, no to tu by mógł być taki boost czy wsparcie, jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, no ale póki co tego nie widać. Być może takim przybliżeniem będzie zachowanie U S D P L N, czy walut rynków wschodzących, czy też euro, euro U S D, umocnienie euro, czy też osłabienie dolara, no ale póki co te, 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 tych tendencji nie, nie widać. To, co widać, to mocne zachowanie S WIG osiemdziesiąt i M WIG czterdzieści i wydaje się, że środowisko tutaj mm, jeszcze przez dłuższy czas będzie sprzyjające, chyba że właśnie odczyt inflacji konsumenckiej będzie trwale wyższy i to będzie taki czynnik, który będzie powodował, że tutaj um, sentyment, jeżeli chodzi o czy wymowa komunikatu Rady Polityki Pieniężnej będzie inna, no to tutaj by, byłoby to istotna y, zmiana, jeżeli chodzi o spółki finansowe, czy też sektor bankowy. Um, no ale to jeżeli chodzi o sektor bankowy, tutaj istotną kwestią jest um, uchwała Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, czy pełnego składu Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, najprawdopodobniej w połowie kwietnia. No ale to już jest szerszy temat, być może na inne spotkanie z Państwem. Przed świętami wydaje mi się, że mogę, czy chci-, chcielibyśmy Państwu życzyć z, z, z Noble Securities udanych świąt i przede wszystkim zdrowia. W, w, w miarę możliwości udanych stóp zwrotu w, w najbliższym czasie, ale też może przede wszystkim tutaj dystansu do bardzo zmiennego otoczenia i skupieniu się może na tych relacjach i takiego spokoju wewnętrznego. Być może w, w, w ramach odskoczni od spotkań rodzinnych, czy może dystansowania się społecznego, będą mieli Państwo chwilę na przemyślenia i ewentualnie ocenę, czy spojrzenie na w kontekście analityka roku. No to trwa tutaj głosowanie na stronie InvestCaps w kontekście analityka roku dwa tysiące dwudziestego ro-, dwa tysiące dwudziestego. Grono wydaje się znamienite. Ja jestem ciekawy informacji zwrotnej, jak tutaj w, w, wypadają nasze produkty na tle, na tle innych osób starających się Państwu tłumaczyć, czy też interpretować tą, tą zawiłą ekonomiczną rzeczywistość, czy też otoczenie. Tym akcentem Państwu dziękuję i zapraszam po świętach. Do zobaczenia.